Whispers in my mind are slowly drifting by.
Siemano, ulane świry i świruski.
Jest to odcinek dedykowany wszystkim pijakom.
To pije Frugo, ten skręca meble długo.
Mamy 11 uczestników, tak zwanych partycypantów.
Czyli drużyna piłkarska, Frugo.
Będziemy małe butelki, duże butelki.
FC Frugo.
Ostatnio weszły też energetyki Frugo. Piszą, że są z naturalną kofeiną i yerbą. Yerba mate.
Czyli namiot przez miesiąc.
Ładne opakowania, bo one są ładne. Są efektowne, kolorowe. Była taka przerwa.
Nie było, powrócili też, wiem, że jakieś mają wody aromatyzowane czy coś, ale tego nie braliśmy, ponieważ nie ma lepszego pomysłu na to, żeby spędzić dzień, żeby sobie dopierdolić na grubo cukru.
Półlitrowe są te duże, a te małe są 0,33. Czy my musimy wypić je wszystkie? Nie.
No nie.
Degustacja. Smak truskawka arbuz plus ekstrakt z gingeru. Imbir.
Czyli z rudych.
I to jest Frugo czerwone.
Pomarańczowe plus kombucha.
Co to jest kombucha?
Kombucha, kombucha, nie wiem po jakiemu to jest, ale kombucha.
Wygooglujcie sobie.
A jeszcze jabłko jest. Ale tu nie napisali nic o jabłku.
No jest jabłko. Frugo czarne z ekstraktem z yerba mate, bez konserwantów. Co to jest za owoc?
Liczy.
Są winogrona, jest wiśnia i jest aronia.
Zielone jak moje oczy i tu jest tak, z ekstraktem yerba mate. Jabłko, cytryna, kiwi, przecier z czegoś tam jeszcze.
Ja teraz mam serię Frugo Super Fruits o smaku mango z witaminami. Tiamina, kwas foliowy, witamina B12, czyli jak są witaminy, to to musi być zdrowe. Pomarańczowy, mandarynkowy, cytrynowy, mango i mango. Przepraszam,
Gięcie łokcia się kurwa kicha, później znowu będę chory.
Przewincie sobie.
Blueberry z kombuczą. Znowu, znowu. Nie wiem, czy to jest naturalny kolor. Na pewno co tutaj jest, to jest...
Znaczy butelki to nie jest naturalne.
Głównie tutaj jest chyba sok jabłkowy. Czarna porzeczka, jagoda, malina.
To bardzo fajnie to wygląda.
Od chuja tutaj tego jest. Cały las praktycznie.
No dobrze, przejdźmy do puszkowych. Wild Punch. Fruits and Natural Caffeine. Energy Blue. Czy ja będę mógł po tym spać, czy raczej nie? Wysoka zawartość kofeiny.
Super Fruits o smaku akai i witaminy.
Kaję to widziałem tylko paschalską na Instagramie.
I tak. Niacyna, kwas, witamina B, biotyna. Sok jabłkowy, bo to jest chyba, że tak powiem, base. Sok winogronowy zagęszczonego soku z marchwi. Koncentrat z marchwi? Nie. Jest tylko jabłko, winogrona, cukier, marchewka. Nie, jest czarnej porzeczki, jest.
Zobacz, czarna porzeczka, no przecież nie byłby taki ciemny.
1,2% jest czarnej porzeczki, czarny bez. Wiśniowy sok. Uch, panie, ależ tutaj jest naprawdę cały ogródek.
Kaktus, Lulo and Citrus Flavor. Sok jabłkowy, sok z opuncji figowej.
Nie znam. Acesulfam K, aspartam i sukraloza. To musi być zdrowe.
To musi być bardzo zdrowe. Ja mam różowy, też Santa Muerte. Podoba mi się tutaj ta stylizacja, tak zwany White Punch, Watermelon i Strawberry. Spróbujcie kiedyś, jedząc arbuza i teraz truskawkę, nie słodzić truskawki. Popieprzyć. Popieprzyć arbuza i truskawkę. Absolutny hit. Polecam.
Energy Black Frugo, Dragon Fruit and Chili. O co w tym wszystkim chodzi? Słuchajcie, jest to gazowany napój energetyczny o smaku pitahaya chili, karmel amoniakalno-siarczynowy. Nie zamrażać jest napisane, nie zamrażać. No dobrze, moi drodzy, my teraz udajemy się w miejsce odosobnienia. Spielberg, który jest niesamowitym, zgrabnym chłopcem, bo ma takie zgrabne rączki i on będzie teraz to wszystko przekładał. Tutaj uśmiecha się do nas.
Jeżeli chodzi o kolory,
Pięknie to wygląda.
pięknie.
Ładnie.
Ułożyłeś ładnie, widać, że nie podoba się.
Podoba się.
To jest dowód na to, że Spielberg, z którym pracujemy już od ponad półtora roku, nie jest daltonistą.
Co mi się podoba, że są takie kolory nieoczywiste. Znaczy widzę...
No dobrze, zaczniemy od Coca-Coli, a nie, to nie Coca-Cola. <laughs> No dobrze, jedyneczka.
Pachnie lasem.
Ciekawy. Troszkę cierpki.
Ale też i słodki. Jeżyna jakaś tutaj może jest. Dobre, gazowane.
Jedyneczka, czekaj. On nie jest słodki.
Faktycznie.
Mało słodki.
Nie jest słodkie.
No dobry, oceniam pozytywnie.
Mało taki słodki bym powiedział, ale idealnie.
Spoko. Już? Dwójeczka.
O, <laughs> a propos dwójeczki. Panie Jacku!
Winogronowy jakiś taki. Winos i gronos.
Cierpkie, kurwa.
Aronia, jagoda.
Ale komuś może smakować.
Znaczy może komuś smakować, ale jak ja nie lubię tych smaków, to po prostu o tym mówię.
Ja znałem kiedyś dziewczynę, która aroniami smarowała sobie tutaj pod pachami.
Napoje. Okej. Numer 3. Taki z koloru przynajmniej, taka wiśnia, wiśnia.
Wiśnia albo pigwa.
Uuu, zapach nieprzyjemny. Uuu, zapach trochę jakiegoś takiego sfermentowanego czegoś.
Takie jabłko i wiśnia.
Dla mnie to taki przenoszony kompot. Nie.
Żebym po to się zrywał o 6 rano?
Nie.
Nie.
To na pewno nie byłaby moja ulubiona zapojka. Czwóreczka. No taki kolor, jakby to była delikatna amarenka.
Uuu.
Uuu, poziomka.
<laughs> Pachnie amarenką tak trochę.
No, poziomka. Panie poziomka. No co mogę powiedzieć? Truskawkowo-poziomkowy.
Ta, truskawka.
Taki żelkowy bym powiedział trochę.
Do konsumpcji właściwej.
Przyjemny.
Nie ma tu poziomki.
Nie ma tu poziomki, ale smakuje poziomkowo.
Ale jest poziomkowy.
No.
Lećmy <laughs> z tą Fantą.
Czy to półmetek? Nie, jeszcze nie półmetek. Numero 5.
Uuu, nice.
Co to jest za zapach ten oprócz pomarańczowego?
Mango.
Uuu, nawet bym powiedział, że tego mango całkiem sporo tu jest.
Pomarańcza na drugim, trzecim.
Jest tłem. Jest szarym tłem do kolorowej rzeczywistości kolorowego życia mango.
Chciałem pozdrowić z tego miejsca Antoniego Królikowskiego, którego oglądałem na żywo, nie w filmie. Dziękuję.
Grubasy wolą pić gazowane czy nie gazowane? Odpowiadam, wolimy pić gazowane, no.
Number 6.
Number 6, yes, that's right.
O, zapach bardzo zły. Zapach ten zapach to jest zapach jakiegoś płynu do naczyń. Jakiegoś takiego zapachu do łazienki. To jest...
Smakuje jak Ludwik. Czapki z głów! <laughs>
Napiszę w języku polskim, tak żeby każdy zrozumiał. Absolutny gniot. Niepijalny. Apijalny.
Dobra, sprawdźmy tę siódemkę. No, jakaś multivitamina chyba.
Multivitamina to zdecydowanie. To już muszę napisać. Zapach multi.
Czy to jest multivitamina też, po którą bym wstawał o 6 rano?
Nie. Nie o 6 rano, o 8 rano.
O 8.
Szału tutaj w tym nie ma. Smakuje to jak multivitamina, ale no nie porwała mi ta multivitamina swoją witaminowością. No i zaczynamy wchodzić na kolory ludwikowe.
O, to jakaś truskawka chyba.
<laughs> Pachnie chemią. Chemiczny zapach.
Możemy pracować, tak?
Możemy.
I pracujemy.
Przepraszam, dzwonili do mnie w sprawie tych fotowoltaniki.
W zasadzie to nie wiem, jaki to jest smak.
Jaki to jest smak w ogóle?
Truskawka niby była z arbuzem.
On jest wieszaki? Płytki.
Płytki, tak. Mało wyrazisty smak.
Mało wyrazisty, tak. Myjemy, pijemy i robimy to dla was i dla waszych potomnych. Kolor przyciągający uwagę. Zapach jakiś taki niespożywczy to jest.
Smakuje jak lemoniada.
Nie dla wykwintusów.
No nie, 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 nie.
Nie. Low cost lemonade.
Mnie osobiście ten kolor też trochę odstrasza.
No, mi się kojarzy po prostu z Ludwikiem.
No to masz, może ten ci się nie będzie kojarzył.
To jest tak zwany kolor młodej trawy.
Uuu! Tablicą Mendelejewa tak troszeczkę.
Ja wiem, jaki to jest zapach. To jest zapach kaktusa.
Uuu, dobre.
To jest takie coś, że mógłbym to następnego dnia śmiało wypić. Delikatnie drapie w gardziołko i ma taki fajny, meksykański smak.
Kwaskowe lekko. W dobrym tego słowa znaczeniu, że jest kwaskowe.
Teraz jest. Gdyby w tym momencie przyszła do mnie Marcelina Zawadzka i powiedziała: Piotrek, byłam teraz 3 tygodnie w Meksyku. Co byś jej odpowiedział? Marcelina, przecież ja byłem na twoich zdjęciach praktycznie 21 dni w tygodniu.
Aż się telefon wytarł.
Na pewno na części z tych zdjęć Marcelina piła właśnie ten specyfik. Myślę, że jakby tutaj obok nas teraz, za nami, siedziała Maria Juanita Bibulante, to by tylko robiła tak.
Daj łyka.
Chłopcy, dolejcie jeszcze trochę.
No tak, bardzo dobre.
To jest dobre.
Tygodniowy Ludwik przed nami. Ale tam to jest bardzo dobre to zielone.
Tak, to już bardzo dobre.
Ja ci powiem, jak to pachnie.
Ale my to już wiemy, jak to pachnie. I teraz my musimy wam zadać zagadkę.
Siedzisz z kolegą.
Siedziałeś dzień wcześniej.
Ale wiesz, że twój kolega wczoraj walczył. I on wchodzi do pracy, mija cię i...
I ty mówisz: Michał!
Ty, słuchaj, pachniesz frugo!
Michał!
<laughs>
Michał! Albo miętówka, ale nie. Miętówka to może spotęgować.
Zjedz coś!
Zjedz coś, to musi...
Pan kanapka zaraz będzie! Opierdol ze trzy, bo...
Może być to boczniak, może...
Z czosnkiem, z czosnkiem!
Ważne, żeby było cebula, żeby był czosnek.
Bo nie wstydźmy się, każdy z nas tak pachnie. Pachniał.
Ty dzisiaj rano tak pachniałeś.
No tak, no.
Zapach nie do końca strawionego alkoholu dzień po.
Życia. Smakuje tak, jakbym się dzisiaj rano oblizywał po całej twarzy. To jest niesamowite. No dobrze.
Szef wam to wybaczy. Za każdym razem jak powie wam, ej, ty coś wczoraj łykałeś?
Jaki to ma kolor teraz, całe to wiaderko?
Czarne.
O, faktycznie.
Jakby szef was się pytał, słuchaj, od ciebie chyba coś czuć, to powiesz nie, piłem frugo numer 11.
Nie, piłem frugo. Masz, powąchaj.
No, odwróć tabelę, tamto frugo na czele. Zapisałem sobie pod szóstką.
Tak, no, dawaj mnie to.
Gniot number 6.
Number 6, please. Co to kurwa jest?
Frugo pomarańczowe.
Tutaj coś nie banglało.
Do piekła. Dwójeczka była bardzo słaba, ale też jedenastka, no.
O.
Tutaj nie wiem, która...
Znaczy jedenastka ma moje takie miejsce w serduszku, to na pewno, ale dwójka, ta aronia z...
Winogrono, aronia, jagoda. Bardzo długi minus. Czarne. Z yerbą. To była dwójka.
Ta trójka chyba dalej konsekwentnie. Jabłko i wiśnia chyba.
Słaby zapach, przenoszony kompot. Super fruits, Akai. Akai. Kaja. Kaja. Pozdrawiam cię.
Ósemka.
Chemia, chemiczny zapach. Truskawkowy, płytki, mało wyrazisty, słaby.
No kurwa!
Number 8.
Nie drzyj ryja, kurwa.
Nie krzycz. Nie wprowadzaj.
No mów coś!
No co?
Że niedobre.
Nie wprowadzaj.
Przestań kurwa z tymi dupami pisać. To jest praca.
Nie wprowadzaj atmosfery nerwowej.
White Punch. Ładna puszka. <laughs> Ci puszkę to później daj coś do jedzenia.
Gdzie był ten watermelon? No gdzie?
Watermelon. Nie, to słabiutkie, słabiutkie. Tą truskawkę czuć.
Samych minusów nie mam, mam tylko plus minus.
Ja mam jeden minus.
Który?
Dziewiątka.
Lemoniada low costowa. Numer 9. To jest też kombucha, tak?
Blueberry.
Ta kombucha...
Kombucha, ta kombucha. Coś jest nie tak z tą kombuchą.
Siódemka, to była ta multivitamina.
Multivitamina. Taka bez też...
Bez szału.
Można, ale...
Można, ale nie trzeba.
Tak. A nie, to jeszcze wcześniej daj to, co pachniało domem.
W ogóle nie, no co pachniało domem, to musimy o tak.
Oddzielna <laughs> kategoria.
Tutaj, tu, bracie.
<laughs> Była walka?
<laughs> Była, była. Ten leżący to jest z tych najlepszych.
Tak jest.
No dobra, zostały nam 4, żebyśmy dobre podium zrobili. Czwórka, miejsce czwarte. Poziomkowo-truskawkowy, żelkowy, ale to dajmy bliżej tego, bo teraz podium. Trzecie miejsce, jedynka.
I to trzecie miejsce jedynka.
To jest ten Energy Black. On miał mieć chili. Znaczy ja tutaj chili nie czułem.
Nie czułem też.
No i teraz miejsce drugie. Jesteśmy też tutaj zgodni.
Mango.
Mango, numer 5. Fajne. No i numer 1, ale to też.
No i numer 1. Pokaż tego konia.
Tyryrym, tyrym. Jest z nami. I to też tak powiedzmy, że tak jak tutaj to podium było, to ten jest naprawdę kawałek dalej. Kaktus. Bardzo dobry, odpowiednia sól, odpowiedni cukier, kwaskowy, zajebisty. Bracie, idź poleżeć.
A jakbyśmy tak ogólnie mieli powiedzieć, to energetyki lepsze od tych niegazowanych.
Tak, ten jeden energetyk też bez szału. Za mało, za mało, za mało smaku.
Bez szału. Uff, ale czuję, że naprawdę po dzisiejszych testach znowu będę ukontentowany, czyli znowu będę spał na stojąco i siedział na leżąco. Ceny, ceny, ceny. Ceny są dość proste. Te, które mają pół litra, kosztowały 3,20 energetyki. Tutaj dwie ceny, bo w różnych dwóch sklepach. W jednym 2,50, a w drugim 2,29, czyli około 2,5 złotego. Jeżeli ktoś ma wolne 3 złote,
To wiecie, co robić.
przetestujcie, zaszalejcie. My to zrobiliśmy. Wiecie już, co omijać, a co można śmiało ładować.
Ładować. Pozdrawiamy, zapraszamy i życzymy dobrego weekendu.
Cześć.